Zapal sobie świeczkę albo lampkę nocną. Może być elektryczna nawet. Stoimy teraz nad taką głęboką dziurą, która sięga do wnętrza ziemi, do jądra ziemi. I tam wszyscy się teraz spotykamy. Ty jesteś tam u siebie w pokoju, palisz sobie świeczkę albo masz lampkę nocną zapaloną i łączymy się z jądrem ziemi. Poprzez to ognisko, poprzez twoje światło, które niewątpliwie masz w sobie. Wszyscy jesteśmy światłem. Pora żyć w prawdzie, czyli przestać siebie oszukiwać. Każdy niech przestanie się oszukiwać. Wiesz doskonale, o co chodzi. Więc nie musisz się pytać jeszcze raz i jeszcze raz. Wiem, że ci się nie podoba to, bo trzeba coś zrobić. Trzeba coś zmienić. A tak naprawdę nic nie trzeba zmienić, bo wszystko masz w sobie. Tylko warto żyć w prawdzie. Czego ci bardzo życzę.